Witam Cię po wszystkich. Przychodzę do Was z kolejnym ciekawym materiałem. Za mną w roli głównej Volkswagen Tiguan Allspace z 2020 roku. Mamy tutaj dwulitrową turbobenzynę o seryjnej mocy 220 koni i 350 Nm. Oznaczenie silnika DNJA i oznaczenie skrzyni biegów DQ500. Bardzo popularny samochód, który jak się okazuje sprawia spore problemy użytkownikom, ponieważ nowa norma emisji spalin, nowa, ona nie jest nowa, źle powiedziałem, norma, która zaczęła się od 2016 roku, spowodowała drastyczne zaniżenie prędkości obrotowych silników. Z racji tego są wszystkie te problemy, tak? No, producenci nie są już w stanie więcej wykrzesać ze swoich silników, a norma spalin musi zostać spełniona, więc wpadli na genialny pomysł zaniżenia nam prędkości obrotowych. Co za tym idzie? Co za tym idzie, mamy bardzo duże problemy podczas eksploatacji. Pomimo tych 350 Nm i 220 koni mamy sporą ospałość, mamy bardzo duże niezdecydowanie i mamy bardzo duże opóźnienie, co się przyczynia na nerwowość jazdy, tak? Lub jazdę na trybie S, który też jest denerwujący, ponieważ skrzynia biegów przeciąga nam obroty silnika tak, że silnik po prostu wyje, na mieście też jeździć nie da, trzeba sobie wspomagać łopatkami. I o tym tak naprawdę jest cały ten materiał, bo to, że wykonałem z tego silnika modyfikację na poziomie 280 koni, 450 Nm, to nie jest nic nadzwyczajnego. Te samochody tak po prostu wychodzą, więc tutaj taki komplet został wykonany. Modyfikacja na poziomie właśnie silnika, modyfikacja na poziomie skrzyni biegów. W silniku mamy 54 konie przyrostu od serii zmierzonej, która była bardzo zdrowa, i 100 Nm również od serii, która była zdrowa, tak? Samochód wygenerował 227 koni i 350,3 Nm. Także elegancko, bardzo ładnie, jak to zawsze u mnie i liniowo. Tak jak i na kreskach, tak jak i na drodze przekłada się to fizycznie. Skrzynia biegów. W skrzyni biegów pozmieniałem punkty przełączeń. Praktycznie wszystko, co można było zmienić w trybie drive, ponieważ skupiłem się głównie tutaj na trybie drive, ponieważ tu jest największy problem, zostało pozmieniane. Pozmieniałem punkty przełączeń do góry, pozmieniałem punkty przełączeń w dół, czyli tak zwane downshifty, ale nie będę operował takimi nazwami, abyście po prostu zrozumieli to, co do Was mówię. Będę się starał mówić jak najbardziej prosto. Więc wszystkie te punkty zostały pozmieniane. Jeżeli chodzi o pracę samochodu na aktywnym tempomacie, bo to też jest bardzo duży problem, że Nie wszyscy się na tym skupiają. Dla mnie to jest bardzo istotne, zawsze to korygowałem i uważam, że jeżeli robi się modyfikację skrzyni biegów w trybie drive, czyli w trybie normalnej jazdy, to na tempomacie ta skrzynia również powinna pracować dokładnie tak samo. To jest po prostu normalne, że tak powinno zostać to zrobione, więc te wszystkie zmiany nastąpiły na trybie drive, w trybie normalnej jazdy i w trybie tempomatu. Starałem się tak wystroić skrzynię, aby nie spadała poniżej 1450-1500 obrotów. To jest takie, uważam, naturalne środowisko pracy tego silnika. 1050 obrotów, 1100 dla tej turbobenzyny, jak i bardzo często dla diesla, bo mówimy w tej chwili o TSI, natomiast diesle mają te same problemy i też następuje wybicie koła dwumasowego, też następują wibracje w nadwoziu, zużywanie poduszek, całego zawieszenia silnika, zawieszenia skrzyni biegów. Tych problemów jest więcej. Więc to tak, że tak powiem, jest wierzchołek góry lodowej, ponieważ nie chcę kręcić tego materiału, aby trwał 10-15 minut, tylko żeby, że tak powiem, bardzo mocno to spuentować. Więc wszystko to zostało pozmieniane. Za chwilę po prostu wsiądę w ten samochód i przejadę się nim na drodze. Nagram Wam, jak wyglądają wskazania licznika, sami ocenicie. To, co zrobiłem, nie jest powiedziane, że każde auto musi być tak zrobione. Ja słucham, co klient do mnie mówił. Co klient do mnie mówi, czego oczekuje. Oczywiście będą komentarze, że tu za nisko obroty, tam za wysoko obroty, ja bym to zrobił tak, ja bym to zrobił tak. W porządku. Ja to rozumiem, szanuję, każdy ma swoje zdanie. Ja pod właśnie takie zdanie każdego klienta dostosowuję się. Jeżeli ktoś nie ma pomysłu, jak zrobić samochód, bardzo często wychodzę ze swoją inicjatywą i mówię, jak należałoby to zrobić. A jeżeli ktoś ma swoje jakieś finezyjne fantazje, to też, że tak powiem, pewne rzeczy sprowadzam bardzo jasno do parteru, ponieważ no, nieraz macie jakieś takie wyobrażenie, że pewne rzeczy jakoś powinny działać, ale pewne życzenia, które klienci mają, ciągną za sobą pewne konsekwencje. I ja o tych konsekwencjach bardzo często wiem i, że tak powiem, na poziomie jeszcze przed modyfikacją studzę pewne te rzeczy, staram się to tłumaczyć bardzo jasno i rzeczowo, żeby było wiadomo, o czym rozmawiamy i jakie będą zachowania. Taką jazdę też przed modyfikacją symulacyjną zawsze robię. Pokazuję mniej więcej w trybie manualnym, jak skrzynia będzie pracować, jak ja bym to widział. Natomiast jeżeli ktoś ma jakieś inne życzenia, to również do tego się dostosowywuje, czyli czy ktoś chce wyłączyć start-stop, czy ktoś chce wyłączyć tryb żeglowania, czy tam dryfowania, czy ktoś chce mieć przeciągnięty pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy bieg. To wszystko się koryguje w dół, w górę, więc nie sugerujcie się tym materiałem, że tak jak zrobiłem ten samochód, tak jest zrobiony każdy jeden. Ten zrobiłem samochód tak, ponieważ takie miałem ustalenia z klientem, więc będziecie widzieli na materiale, że bardzo fajnie to działa i tu na przykład nie mamy wyłączonego trybu żeglowania, no bo po prostu tak miało być, tak? Tak samo jeżeli chodzi o system start-stop.
Tyle przynudzania. Pakuję się do samochodu, zabieram Was na drogę i zobaczycie sobie, jak teraz świetnie ta skrzynia DQ500 pracuje w połączeniu z tymi 450 Nm. Jeszcze tylko chciałem Wam coś powiedzieć, ponieważ bardzo często mnie o to pytacie. Czy na moją usługę daję gwarancję? Tak, oczywiście na moją usługę daję gwarancję, na każdą usługę modyfikacji strojenia i dostajecie ode mnie taki oto dokument na piśmie wypełniony z pieczątką, z dokumentem, z potwierdzeniem zapłaty i tak dalej. Więc na każdą usługę macie rok gwarancji bezdyskusyjnie. Jeżeli chodzi o korekty skrzyń biegów, też korekty, że tak powiem, robię w cenie. Nie ma u mnie jakichś ograniczonych liczb, po prostu dla mnie ważne jest to, abyście byli zadowoleni ze swoich samochodów. Nieraz jest tak, że klienci sami nie wiedzą, co chcą, więc ja coś proponuję. Ja robię jakiś, powiedzmy, set, który uważam, że tak powinien jeździć, tak? Każde auto robię jak swoje i stawiam się praktycznie zawsze po drugiej stronie barykady, tak? Czyli po drugiej stronie stawiam się w roli klienta, jak ja bym chciał być obsłużony i tak staram się te samochody dla Was modyfikować. Więc nieraz jest tak, że jeżeli chodzi o skrzynię biegów, trzeba zrobić jakąś korektę, tak? Bo ktoś mi dzwoni po miesiącu, że Tomek, bo na trzecim biegu skrzynia mi przeciąga. Tomek, bo na czwartym biegu chciałbym, aby już wrzuciła kolejny bieg. Więc ja, że tak powiem, w oparciu o feedback nanoszę zmiany, koryguję, umawiamy się na przyjazd, przyjeżdżacie do mnie, robię kawę. Trwa to zazwyczaj 10-15 minut, ponieważ ja już jestem przygotowany do zajęć, ponieważ auto, które stroiłem, mam w swojej bazie danych, mam pełen backup, więc nanoszę później tylko zmiany i to nadpisuję, tak jak się dawniej nadpisywało po prostu stare nośniki. Tak działam, tak to wygląda. No, po komentarzach i po ocenach na Google można stwierdzić, że całkiem dobrze mi to wychodzi, ale proszę uwierzcie mi, bardzo mocno się do tego przykładam. Może często to kosztuje więcej niż zazwyczaj gdzie indziej. U mnie natomiast przekłada się to bardzo mocno na jakość, na obsługę i na to, jak wasze samochody jeżdżą, bo tuning a tuning to jest, uwierzcie mi, spora różnica. Modyfikacje można wykonać naprawdę na wiele, wiele dziesiąt sposobów. Takich Tiguanów zrobiłem naprawdę setki, uwierzcie mi, dziesiątki, setki, już po prostu przestałem je liczyć. Każdy wychodzi inaczej, podobnie, więc każdy ma inne założenia. Jeden potrzebuje mniejsze spalanie, drugi potrzebuje większą moc, więc tego jest po prostu dużo i sama modyfikacja może być wykonana naprawdę na wiele sposobów. Wynik finalny, który uzyskujemy, uwierzcie mi, to co tutaj mamy na papierze, to nie jest rzecz, którą się sugeruje. Jest wiele rzeczy po drodze, które muszą zostać wykonane. Synchronizacja silnik-skrzynia. Skrzynia się nie może gubić, samochód musi być płynny, elastyczny, musi być zdecydowany.
Silnik musi reagować na to, co po prostu chcecie od niego, czyli jak sobie naciskacie pedał gazu, jak sobie tam naciskacie pedał hamulca. Wszystko musi bardzo ładnie, płynnie działać. Wykonanie modyfikacji na poziomie tylko przyrostu mocy i pomijając wszystkie te rzeczy, dla mnie to jest źle wykonana usługa po prostu, więc te wyniki moje bardzo często nie są jakieś super spektakularne, ale bierze się to z zachowania zdrowego rozsądku, z braku awaryjności po modyfikacji i przede wszystkim z płynności jazdy, ponieważ szczytowy, maksymalny moc, moment nie jest zawsze najlepszy dla całego układu napędowego, ponieważ każda skrzynia automatyczna też ma pewne swoje ograniczenia, ogranicza je czas, mechanika i wiele jeszcze innych aspektów, na które zwracam uwagę i sklejam to wszystko ładnie w całość. Ale dość przynudzania, tak jak wspomniałem wcześniej, siadam do samochodu i jadę się przejechać. Jestem już we wnętrzu Tiguana. Mamy dzisiaj spory ruch, więc mam nadzieję, że wystarczy mi drogi, aby nagrać wszystkie biegi i w górę, i w dół, abyście ocenili, jak ta skrzynia teraz pracuje. Nie będę pokazywał, jak pracuje skrzynia na fabrycznych nastawach, ponieważ właściciele Tiguanów doskonale wiedzą, jak ta skrzynia pracuje, czy to jest diesel, czy to jest benzyna. Pamiętajcie, jadę z silnikiem TSI, diesel pracuje troszkę inaczej, natomiast te punkty, które też, tak jak wspomniałem wcześniej, tak jak są ustawione tutaj, wcale nie jest powiedziane, że one tak muszą być. I każda jedna funkcja w tej skrzyni, ponieważ nie tylko tutaj się skupiłem na zmianie punktów przełączenia, ale mamy poskracane czasy, zwiększony limiter momentu, więc ta skrzynia też dźwiga z dolnych partii obrotów. Dużo tutaj rzeczy jest zrobionych, o których nie powiedziałem, ale to są smaczki, które zostawiam już podczas modyfikacji. Mówię o tym klientom, co można, oni się też decydują, czego chcą, a czego nie chcą. Jadę. Wyjeżdżam z pobocza, z trybu drive. Już widzicie, że do trzeciego biegu jest zupełnie inaczej. Jadę po płaskiej drodze, bez wzniesienia. Minimalne naciśnięcie pedału gazu, czyli jestem na granicy ciągu silnika. I tak jak widzicie, zmiany są tak zrobione, że nie spadają nam obroty poniżej 1500 obrotów. Dodam troszeczkę tylko gazu, żeby się nam samochód napędził. Pedał w pozycji zamrożonej. Siódmy bieg mamy na 95 na godzinę. Teraz spuszczam nogę z pedału gazu. Całkowicie. To są tak zwane downshifty.
Miało być tutaj grzecznie, kulturalnie, jeżeli chodzi o modyfikacje, więc starałem się tych downshiftów tak drastycznie nie podnosić, aby te wrzucenia biegów w dół nie były wyczuwalne, ponieważ im wyższe obroty przy wrzuceniu biegu na niższy, tym mamy bardziej wyczuwalne przełączenia. Więc widzicie, im niższa prędkość, tym bardziej nam spada prędkość obrotowa. Zjadę teraz na pobocze, bo jadą za mną samochody, ale cały czas jadę na biegu i pedał gazu mam odpuszczony. I pierwszy bieg mamy poniżej 7 na godzinę. I tak się nam prezentuje ta skrzynia w standardowym trybie jazdy. Teraz przerzucę się na tempomat adaptacyjny i zobaczycie, jak na tempomacie adaptacyjnym ta skrzynia pracuje. Dobrze, mamy tutaj samochody, które jadą przede mną. Włączę się do ruchu. Niech sobie troszkę odjadą. Widzicie auta przed nami, ale nie będę tam dawał do góry, żeby nie rozfokusować sobie. I co? Załączam sobie tempomat. Prędkość sobie zrobię 90. Jesteśmy poza terenem zabudowanym. No i zobaczcie, jak ta skrzynia rozpędza się i jak zmienia biegi. Jestem całkowicie na tempomacie. Nie chcę tutaj widoków teraz zmieniać, ale widzicie, że zielona kontrolka jest aktywna. I o, ktoś mnie jeszcze tu wyprzedza. Ale za chwilę dojadę do kolumny samochodów, więc samochód wyhamuje i pewnie zbije bieg do piątego. Widzicie, cały czas utrzymuję szósty bieg pomimo 90 na godzinę. I już tutaj nam wykryło auto, bo już czuję, że zwalnia. No, jest przede mną samochód, który zwolnił. Widzicie, i mamy zaniżoną prędkość. Zaraz nam tutaj skrzynia wrzuci piąty bieg. Widzicie, jest piąteczka. Całkowicie na tempomacie, bez użycia pedału gazu. Samochody przede mną hamują. Idealnie, słuchajcie, idealnie. Akurat ktoś przed nami całkowicie schaltował i auto się znów rozpędza. Także można wykonać modyfikację tak, żeby tempomat działał poprawnie.
Zaraz sobie tutaj znajdę jakąś zatoczkę i jeszcze wrzucę parę rzeczy od siebie odnośnie tego samochodu. Moi drodzy, i chciałbym to teraz jakoś podsumować. Mam nadzieję, że ten materiał, który teraz oglądaliście, pomoże Wam w podjęciu decyzji, czy przyjechać do Mototronik, do mnie na modyfikację. Dla mnie bez znaczenia, czy ja robię samochód za 30 tysięcy złotych, czy ja robię samochód za 2 miliony złotych. Do każdej usługi podchodzę dokładnie tak samo, rzetelnie i sumiennie i wychodzę z założenia, że każdy po mojej pracy ma być zadowolony z samochodu. Korzyść ma być obopólna. Dla mnie, ja mam być zadowolony ze swojej usługi, z kwoty, która jest adekwatna do wykonania usługi i właściciel auta, czyli Wy, Ty, który zlecasz mi strojenie swojego samochodu, też zawsze dążę do tego, aby było pełne zadowolenie po mojej modyfikacji. Starałem się bardzo obiektywnie do tego podejść. Tak jak mówię, będą pewnie komentarze, że coś tam nie pasuje komuś, któryś bieg, w dół, w górę. To jest przykładowa realizacja. Każda jest inna, więc jeżeli masz taki samochód, niekoniecznie Tiguana, każda inna marka, słuchaj. Ja stroję wszystkie samochody, nie stroję tylko samochodów, które z założenia są problematyczne. No nie chcę tutaj teraz mówić źle o niektórych silnikach, ale są silniki, które wiemy, że fabrycznie mają problemy i takich silników się po prostu nie dotykam. Nie ma tego dużo na liście, ale są takie jednostki, których nie dotykam, więc bez znaczenia, czy masz Forda, czy masz Peza, czy masz Lambo, czy masz Porsche, czy masz Mercedesa, czy masz Tiguana, czy masz Skodę. Każde auto wystroję. Skrzynie, które są do odczytu, są modyfikowalne, edytowalne. Nie boję się żadnej roboty, nawet ciężkiej. Także zapraszam. Kontakt tylko i wyłącznie telefoniczny. Bardzo rzadko odpisuję na wiadomości, na maile, ponieważ najzwyczajniej nie mam na to czasu, więc bardzo proszę o wyrozumiałość. Jeżeli potrzebujesz umówić się na usługę, dzwoń. Nie odbieram, dzwoń za pół godziny. Nie odbieram, zadzwoń proszę za godzinę. Staram się oddzwaniać, czasem mi to nie wychodzi w tym samym dniu, ale najpóźniej na drugi dzień, na koniec dnia staram się zawsze oddzwonić, no chyba że bardzo często mam połączeń ponad 100, 200, bo tak mniej więcej to wygląda, więc nieraz telefon spada gdzieś na dół listy i już po prostu nie zdążam najzwyczajniej. Cieszę się, że mogłem nagrać materiał na takim samochodzie. Nie mam na to zbytnio dużo czasu, ponieważ nagranie takiego materiału bardzo często dla mnie to jest 2 godziny, żeby się do tego wszystkiego przygotować, żeby Wam to wszystko obiektywnie pokazać, żeby trafić sporą, żeby znaleźć wolny czas, więc musicie zrozumieć, że tych materiałów jest mało. Z miłą chęcią nagrałbym każdy samochód, każdą jedną markę z każdą jednostką napędową, ale po prostu ktoś jeszcze tą pracę dla Was musi wykonać. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia. Cześć.